Ten zespół jak na razie jest sensacją ekstraligowych rozgrywek futsalu kobiet grupy pierwszej. Otóż beniaminek rozgrywek, drużyna Kotwicy Kórnik, wygrała wszystkie cztery mecze i jest liderem grupy. Jak to się robi?
Przede wszystkim tworzy się dobrą atmosferę, tworzy się fajny zespół, kolektyw i wyniki przychodzą same.
Tak łatwo?
Myślę, że to nie jest łatwe stworzyć, szczególnie wśród kobiet, taki zespół, ale fajnie, fajnie to wszystko zatrybiło, fajny taki stworzył się kolektyw i tylko się z tego cieszyć.
Zespół AZS UAM Poznań, który jest trzeci w tabeli rozgrywek, intensywnie się rozgrzewał w swojej hali, bo wiedział, że czeka go pojedynek z silnym rywalem.
Beniaminek jakby, można powiedzieć tak z nazwy, natomiast nie ze składu osobowego, bo tam gra dużo dziewczyn, które ma doświadczenie futsalowe. Tam parę nawet grało u nas kiedyś na uniwerku, grały też w Medanie Gniezno, także zespół naprawdę taki solidny.
W pierwszej połowie spotkanie było bardzo zacięte, lecz nie było bramek. W drugiej części strzelono ich aż 6. Dla akademiczek zdobyły je dwie Alicja Zając oraz Laura Czudzińska i Monika Marczak, a dla zespołu z Kórnika Hanna Cerajewska i Ewa Weber. I tym samym Beniaminek przegrał 2-4.